Dzień dobry, witam zodiakalne barany na czytaniu energii ogólnych na miesiąc wrzesień. Witam barany lunarne, solarne, ascendentalne i proponuję również zobaczyć, w jakich znakach zodiaku macie swoje planety osobiste. To jest czytanie energii ogólnych, także zabierzcie ze sobą wszystko to, co z Wami rezonuje, co nie rezonuje, pozostawcie żywiołom. Zachęcam do zapoznania się z informacjami, które znajdują się poniżej w opisie filmu. Tam również znajdziecie zaproszenie na zbliżający się rytuał z okazji pełni. Jest to rytuał na oczyszczenie i wzmocnienie czakry serca. Także bardzo serdecznie zapraszam. Tam również znajdziecie mój adres mailowy. Pytania do moich kart można zadawać drogą mailową. Odpowiedzi uzyskacie albo w formie filmiku na YouTube, jest to filmik publiczny. Jeżeli nie zaznaczycie, że w takiej formie chcecie uzyskać odpowiedź, wówczas otrzymujecie odpowiedź w formie tekstowej na maila. Można również umawiać się na sesję telefoniczną. W zależności od potrzeb taka sesja trwa od trzydziestu minut do sześćdziesięciu minut. Dobrze, przechodzimy do czytania na miesiąc wrzesień dla baranów. W podstawie talii macie kartę siły. Karta siły to, to siła, to wiedza, to siła wewnętrzna, to wiedza, jak podążać, jak działać, żeby cel został osiągnięty. To jest też takie przeistoczenie się z wiedzy, która, którą ma małe dziecko, mała dziewczynka w tym przypadku, do wiedzy, która posiada, którą posiada dorosła kobieta. Ta karta też może radzić Wam, żebyście byli wytrwali, tak? Wytrwali, lojalni do tego, co, co wierzycie i czego się nauczyliście i jakie też doświadczenia macie. Karta siły to też delikatność, to umiejętność takiego strategicznego postępowania, nie tylko z użyciem siły, tak, tresury, ale i też pewnego rodzaju dobroci, inteligencji i łagodności. To jest podstawa talii. Zobaczymy, jak ona się odniesie do całości czytania. Sercu czytania Mamy ósemkę buław. Jest to ruch, jest to działanie, jest to chęć do, do działania. Niektóre sprawy mogą y, nabrać szybszych obrotów. Możecie dostawać mnóstwo informacji, y, możecie dostawać mnóstwo wiadomości. To jest chęć takiego ruszenia z kopyta, tak? Takiego troszeczkę nieokiełznanego, bo zobaczcie, ta kobieta ma tyle energii w sobie, że swoją energią płoszy ptaki, tak? Które zbijają się do lotu. Także tą energię ruchu i szybkości musicie troszeczkę zrównoważyć z tą energią siły, ale w aspekcie takiego działania, żeby nikogo nie spłoszyć i nie wystraszyć, tak, w tym miesiącu. Bo jak zaczniemy działać szybko i troszeczkę być może nieprzemyślanie, w co oczywiście mam nadzieję, że, że tak się nie stanie, to może się okazać, że nasz lew, tak, nasza bestia zostanie spłoszona, tak, i albo ucieknie, albo zacznie z nami walczyć. Um, dlatego pokonajcie tą energię siły z tą energią ósemki buław, żeby ruszyć do przodu z pewnymi sprawami, ale w sposób taki bardzo, bardzo delikatny i bardzo mądry, tak? Żeby ta szybkość miała takie znamiona ukierunkowanego działania i mądrego działania. Ale w każdym razie dużo spraw może w tym miesiącu dla Was potoczyć się bardzo szybko i bardzo energicznie. Do przeszłości przechodzi karta gwiazdy. Możecie mieć wrażenie, że jakaś dobra passa Was opuściła, że wszechświat w pewnych dziedzinach może Wam już nie sprzyjać, tak? I to, co będzie się działo w tym miesiącu, wypracujecie pracą własnych rąk, tak? I wytrwałością i właśnie tą siłą, którą macie w podstawie talii. Karta gwiazdy też może mówić o tym w negatywie, czyli z tym, w tym, co przechodzi do przeszłości, że Wy już pewne życzenia wysłaliście, tak, do wszechświata i to może nie w negatywie, ale już tak bardziej w tym znaczeniu, że coś odchodzi do przeszłości, że Wy już jakieś życzenia wysłaliście do wszechświata i teraz tylko ta energia właśnie ruchu, energia mocy i siły do działania powoduje, że pewne plany realizują się. Tylko teraz tak, albo w sposób pozytywny, albo w sposób negatywny, w zależności od tego, jak tą siłę i pęd do działania wykorzystacie. Bo pamiętajcie, że tak jak powiedziałam, w negatywie ta karta gwiazdy może oznaczać, że dobra passa może wam, Was w tym miesiącu opuścić, tak? Taka opieka anielska i Wy możecie mieć wrażenie, że <clears throat> wszystko, co się, co się dzieje, to dzieje się szybko, tak? Ale musicie więcej siły włożyć w to właśnie, żeby wypracować w tym miesiącu pewne rzeczy. Do przyszłości może odchodzić też zatracanie się w marzeniach, tak? Że więcej czasu spędzaliście marząc, tak? A mało się realizowało. I teraz ten miesiąc, miesiąc wrzesień, może być też miesiącem na, na to, że te marzenia zaczną się realizować, bo tutaj mamy ruch. Co się dzieje teraz? Teraz mamy asa mieczy. As mieczy to intelekt, to są nowe wyzwania intelektualne, to są jakieś myśli, to są początki jakiejś nowej idei, świeżej idei. Możecie mieć pomysł na właśnie realizację tych marzeń, które w przeszłości były, tak? Które wysyłaliście do, do gwiazd, do, do wszechświata, tak? Do swoich aniołów, do swojego Boga. I teraz jest pomysł na to, żeby coś się zadziało, żeby coś się ziściło. Jest pomysł na, nie wiem, na nową naukę, na, na to, na nowy pomysł w realizowaniu się w pracy. Jest nowy pomysł na realizowaniu się w związku.
Coś świeżego, coś się zaczyna w myśleniu innego. Inny sposób myślenia, inny sposób też być może patrzenia na pewne rzeczy, rozumowania pewnych rzeczy. I to będzie działo się szybko, z ruchem, tak? Możecie mieć wrażenie, że ten natłok myśli, takich pierwotnych myśli, pierwszych myśli, że może być ich dużo, tak? I wy możecie chcieć zrealizować je wszystkie naraz, za szybko, tak? Może warto właśnie wybrać coś z wielu opcji, bo o tym też mówi nam karta siły, żeby postępować mądrze, taktycznie i wytrwale, tak? Czyli nie chwytajmy się być może wszystkich pomysłów naraz, ale trzymajmy się tego jednego, bo o tym mówi jedynka, as, miecz. Jaki jest wynik, efekt tego asa miecz? Czwórka denarów. Będziecie chcieli zatrzymać dla siebie coś albo kogoś. Będziecie chcieli te pomysły, które przychodzą Wam w tym miesiącu, będą Wam przychodzić do głowy, zatrzymać tylko dla siebie. Nie będziecie chcieli się nimi dzielić z nikim. Będziecie je tak skrupulatnie w sobie pielęgnować. Być może jeszcze um, będziecie jeszcze chcieli je dopracować, tak? A z mieczy z, z denarami, z czwórką denarów może myśleć właśnie o nowym sposobie zarabiania pieniędzy. O nowym sposobie e, oszczędzania pieniędzy. To może być taki aspekt czysto finansowy. Jak zabezpieczyć swoje pieniądze, jak, jak sprawić, żeby, żeby one były bezpieczne. Ale mam wrażenie, że nie będziecie, jeżeli chodzi o finanse, to że nie będziecie chcieli się y, dzielić nimi, ani tymi pomysłami, jak ewentualnie je dla siebie y, zatrzymać.
I to Wam da taki właśnie ruch, energię do, do tego, żeby działać, żeby działać w tym kierunku. Może też dostaniecie jakąś informację, tak, od kogoś, kto Wam podpowie, w jakiś sposób y, te finanse, bo już o nich mówię, y, zabezpieczyć. Może będziecie czuć, żeby, że wasze y, właśnie pieniądze, tak, wasze oszczędności są za, zagrożone, tak, i będziecie je chcieli w jakiś sposób y, przed czymś, przed kimś y, zabezpieczyć. Żeby tylko to nie objawiło się pewnego rodzaju też skąpstwem, tak, że zatrzymam tylko dla siebie, nie dam nikomu, tak, no bo to też może jak najbardziej ta, te karty mogą na to wskazywać. To tak, jeszcze taka dodatkowa rada i wskazówka. Jakie jest wyzwanie dla Was? Szóstka miecz. Wyzwaniem może być odejście od czegoś, być może też od kogoś. Być może będziecie chcieli kurczowo właśnie trzymać się jakiejś opcji i o tym wskazywałaby czwórka denarów. Na siłę będziecie chcieli kogoś przytrzymać dla siebie albo coś przytrzymać dla siebie. Tylko dlaczego, tak? Przecież macie tutaj kartę siły, która by mówiła o tym, że wiecie, jak, jak postępować. Być może właśnie to strategiczne postępowanie, tak, ujarzmianie tego lwa, to jest takie troszeczkę działanie na wyrost, tak? Może to już nie potrzeba, może czas pozwolić temu odejść. Zobaczcie, ten lew jest duchem, tak? Jego już nie ma tak w fizycznym y, znaczeniu. Fizycznie nie istnieje. Ta kobieta i dziewczynka y, są postaciami fizycznymi z krwi i kości, tak? Może czas pozwolić odejść. Wy możecie mieć trudność w tym miesiącu. Pozwolić czemuś, komuś odejść. Chęć zatrzymania. Może chęć zatrzymania złudnych marzeń. Może to, o czym myśleliście, o czym marzyliście, było złudne.
I tutaj mamy teraz ruszenie do przodu, ale czy w dobrym kierunku, tak? Czy ten kierunek jest właściwy? Bo ja teraz widzę coś takiego, że wy możecie zmierzać do ruchu, ale po to coś, czego de facto już nie ma, tak? Uczepiłam się tego lwa teraz ducha. Może macie, słuchajcie, może macie świeży, nowy pomysł na to, żeby czwórka denarów zatrzymać dla siebie coś lub kogoś, komu, kogo, komu, po, komu już dawno po, powinniście pozwolić odejść. I tu żadna strategia w tym momencie nie zadziała. Bo trudność z puszczeniem czegoś, trudność z przejściem do czegoś nowego. I czy, teraz się zastanówcie, czy ten ruch, mm, energia do działania, czy ona jest w dobrą stronę ukierunkowana, czy nie trzeba się wycofać. Czy ten pomysł, który macie, żeby coś zostawić dla siebie, jest dobrym pomysłem. Jakie jest wyzwanie na, jaka jest odpowiedź na to wyzwanie? Szóstka kielichów. Tak jak było, już nie będzie. Tak? Tutaj mamy połączenie się dwóch światów, świata żywych i świata umarłych. Mimo że ten chłopiec daje dziewczynce bukiet kwiatów, tak? Czyli można tutaj przypuszczać, że jest to osoba z przeszłości. I nam się może wydawać, że może być jeszcze tak jak dawniej, tak? Bo on jest, on daje ten bukiet, ale fizycznie to jest zupełnie inna teraz sytuacja, bo tego chłopca już nie ma, tak? On, on, on już przeszedł, tak, do innego wymiaru. Czyli można by sobie zdać sprawę z tego, że tak jak było, już nie będzie. Może być tylko lepiej. I tego się trzymajmy. I teraz od Was zależy, czy Wy będziecie mieć siłę do tego, żeby to zrozumieć w sobie.
Bo teraz to czytanie zupełnie innego aspektu według mnie nabrało. A mianowicie takiego, że mieliście marzenia w przeszłości, takie nie do końca yy, dla Was. I w tym miesiącu jeszcze pędzicie w którąś stronę i mam wrażenie, że jeszcze szybciej, osiem razy szybciej niż w miesiącu sierpniu załóżmy, tak? Bo macie nowy pomysł na zatrzymanie czegoś, tak? Czwórka denarów. Tak? Posiadania czegoś pod, pod sobą, pod swoimi stopami. Wyzwaniem jest odejście, przekroczenie jakiejś bramy, tak? Odpowiedź na to wyzwanie jest szóstka kielichów, czyli nie zatracaj się w tym, co było. Bo niby, że jest podobnie, ale to nie jest tak samo, tak? I teraz się zastanów, czy ten ruch jest w dobrym kierunku. Jaka jest wasza siła? Piątka miecz. Ja powiem krótko. Waszą siłą może być wiara, że yy, nie poniesiecie porażki i niepowodzenia w tym ruchu, w tym wszystkim. Że uda wam się yy, tak, tak zadziałać, żeby nie ponieść żadnej straty. Ale zauważcie, że straty jakieś muszą być. Ktoś tu odchodzi. Wy poniesiecie zwycięstwo, ale ktoś musi przegrać tą walkę. Tylko teraz y, musicie wziąć pod uwagę taki scenariusz, żeby nie było odwrotnie. A to jest wasza siła. Ta wiara, że się uda, że zwyciężę, że pędzę, lecę po to coś, żeby mieć dla siebie i mam nowy pomysł na to. Może wszystkie inne pomysły wcześniej nie, nie były dobre i teraz jest wreszcie coś, żeby coś zatrzymać, tak? Tylko czy warto? Pewność siebie was bardzo duża kieruje w tym miesiącu. Taka siła wiary, tak? Siła, moc, że mnie się uda. I ta siła w myśleniu, że mi się uda. Że oszukam przeznaczenie, tak? Tylko czy przeznaczenie się da oszukać? Na czym się skupić?
Skupcie się na czwórce buław, na stabilizacji, na poczuciu bezpieczeństwa, na czterech ścianach, tak? I zastanówcie się, co Wam daje poczucie bezpieczeństwa. Żeby to poczucie bezpieczeństwa nie było złudne. Bo zobaczcie, macie ruch, tak? Czyli wyrwanie się z czegoś. Pędzenie gdzieś, jeszcze nie wiadomo gdzie. A karty radzą, żeby się skupić na poczuciu bezpieczeństwa, czyli na takim obudowaniu się, tak? W te, albo zatrzymaniu się na razie w tych czterech filarach, tak? Bo one dają bezpieczeństwo. I zastanówcie się, czy ten ruch, ta ósemka buław właśnie nie powoduje to, nie spowoduje to, że kogoś wystraszycie, że kogoś spłoszycie. I to taka wiara i pewność siebie, bo moi drodzy, ja tutaj widzę dużo siły, dużo takiej pewności siebie. Siłę macie w piątce mieczy, tak? Czyli siłę w myśleniu, że ja tu zwyciężę, jestem niepokonany. Ruch, działanie, nowe pomysły, świeże pomysły po to, żeby coś zatrzymać dla siebie. I dodatkowo jeszcze to jest to przypieczętowane kartą siły, czyli bardzo dużej pewności siebie. A efekt tego jest taki, że wy nie potraficie jednak odejść od starych schematów. Mam wrażenie, że tu jest taka walka o coś, co, co powinno, i taka chęć do tego, żeby ruszyć w, właśnie chyba nie w tym kierunku, co potrzeba. Może trzeba zawrócić w tej, z tej drogi, bo wy właśnie z tym, w tym momencie, w tym miesiącu możecie mieć z tym problem. Może to nie jest czytanie dla wszystkich, ale niech to będzie mm, dla kilku osób i myślę, że to jest taka mm, ważna informacja, tak? Żeby się zastanowić i zatrzymać i czy ja w dobrym kierunku pędzę, tak? Czy moje marzenia są takie, jak, jak potrzeba. Bo ta karta dużo mówi w tym momencie. W sile waszej. I to trzeba uważać, jeżeli mamy w sile tą właśnie kartę, bo to jest bardzo silna karta, tak? Że chcę, kogoś pokonam. Tylko żeby tak mówię, żebyście w konsekwencji nie pokonali swoich myśli, swoich ideałów i nie spłoszyli kogoś, tak? I zastanowić się, o co walczycie.
Mam nadzieję, że pomogłam, że karty pomogły. Ja Wam życzę, drogie barany, wszystkiego dobrego w tym miesiącu i pozdrawiam.